Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne brownies z orzechami i malinami. Jest bardzo proste, szybkie w przygotowaniu, fantastycznie smakuje, jest wilgotne, aromatyczne. Jedno z lepszych brownie, jakie jadłam. Bardzo polecam. Do jego przygotowania możemy użyć dowolnego cukru i piekłam z ciemnym cukrem i z białym i każda wersja jest bardzo smaczna. Przepis na to ciasto znalazłam w takiej książeczce Chocolate Bakes. Kupiłam ją kiedyś na wakacjach. Troszeczkę przepis zmodyfikowałam. To ciasto ma dużo dodatków, sporo orzechów i malin, więc troszeczkę może ciężko się kroić, ale jak dobrze ostygnie, wtedy nie ma problemu. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki na ciasto. 150 g ciemnego cukru, można użyć białego, 2 jajka, 120 g malin, 60 g mąki pszennej, użyłam tortowej, 50 g gorzkiej czekolady, 130 g masła, 1 łyżka kakao bez cukru, pół łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli, 80 g posiekanych orzechów włoskich. Masło przekładamy do rondelka. Aby nam się szybciej roztopiło, możemy je pokroić. Dodajemy czekoladę, stawiamy na bardzo małym ogniu i cały czas mieszamy, aż składniki się roztopią. Gdy składniki zaczną się topić i rondelek będzie już ciepły, składniki możemy zdjąć z ognia i dalej mieszać, aż całkowicie się roztopią. Masę odstawiamy do ostudzenia na około 15-20 minut. Czekoladową masę przelewamy do większej miski, dodajemy 2 jajka i przez chwilę mieszamy, aż składniki się połączą. Dodajemy cukier i znów krótko mieszamy. Następnie przesiewamy kakao, mąkę, proszek do pieczenia i dodajemy szczyptę soli. Bardzo krótko mieszamy do połączenia składników. Powstanie dosyć rzadkie ciasto. Dodajemy orzechy, maliny i delikatnie mieszamy szpatułką.
Ciasto przekładamy do przygotowanej blaszki i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 30 minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. I nasze pyszne brownies z orzechami i malinami jest już gotowe. Ciasto czekoladowe jest bardzo wilgotne, wspaniale smakuje z orzechami, jest dość mocno czekoladowe i pięknie pachnie. Polecam!
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.